Dziennik kapitana. Sceptycy tkwili w błędzie. Można zbudować bombę wodorową z sardyny. Za to z kontrolą gorzej.
7, 78 do detonacji, szefie.
Gorzej.
Walka z Miedzińskim, które są lepsze pingwiny z Madagaskaru. Walka z Miedzińskim, które są lepsze.
Nie najgorzej, gorzej.
Kawał plastiku przyodziany w szmatkę. A nam tu puszka może strzelić głupawy numer.
Dobra.
Ciśnij ten gaz!
Walka.
Obawiam się, że
Rico jedzie do Żabki.
dodam jeszcze może. Zginiemy w
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Oddawać mnie ten kierownik już! Ty szalony lalką owładnięty świrze, ta puszka wybuchnie, to i my razem z nią!
Tylko proszę, wiem, jak to jest, jak się chce.
Nowego tatę.